Yo, siemaneczko, ja jestem MakowiecYT. Jeżeli wam się seria My Perfect Hotel podoba, to zostawcie lajka, zostawcie suba. No i tak sobie teraz patrzę, nie? Bo to takie trochę dziwne się może wydawać. Bo tutaj jak wejdę sobie tu w aparata, to patrzajcie to. Najpopularniejsze za zero. My Perfect Hotel. Drugie miejsce ma to, a trzecie miejsce ma to. Oczywiście to nie ma żadnych kategorii, tylko tak w ogóle. No i patrzcie, ja tą grę nagrywam i jakimś przedziwacznym cudem zajęła pierwsze miejsce. No to bardzo dziwne, to mówię. Jak dużo ludzi ją tak lubi, no to czemu by jej nie nagrać? No bo ją tak dużo ludzi lubi. No to lecimy sobie tu z kolejnymi rzeczami, tu sprzątamy oczywiście za sprzątaczy, no bo pani nie po to pani za to płacę, nie? Bo kurde, no pani płacę, a pani mi tu nic nie robi. No jak to tak można, nie? Wypłatę dostaję, ale jej chyba o pół skrócę. I zamiast 5 zł na godzinę będzie miała 2 chyba, nie? Z tego co tak liczę, to 5 na pół to jest chyba 2, nie? No, albo 3. Albo nie wiem. Dobra, mniejsza z tym. Znowu srajtaśmy brakło, no. No znowu srajtaśmy brakło. Chłopie, co tu zrobić? Panie srajtaśmiarzu, proszę tu przyjść. Panie srajtaśmiarzu, idziemy pana srajtaśmiarza poszukać. Panie srajtaśmiarzu, o idzie. Idzie, Andrzej, bo tam takie nowe kible zrobiłem, nie? No czekaj tu, no, Andrzej, no wejże mnie, posłuchaj. Tam takie nowe kible zrobiłem, nie? A ten tu niesie. Chłopie, tam takie nowe kible, co są, nie? To tam, kurde. No gdzie ty z tym papierem leziesz, chłopie? Tutaj trzeba. Tu, a nie tam. Jezu, Andrzej, jaki ty puknięty. Dobra, znowu sprzątamy za sprzątaczki. Żeby tu znowu przylazł jakiś gościu i zostawił kasę na podłodze. No to, no tak nie bardzo trochę chyba, nie? Tak kurde zostawić kasę na podłodze i... No, o, przyrost. Panie, tu do śpiunkolotu. Ja tu panu kupuję niebieski pokój. No jeszcze lepiej, nie? 10%. Ale... O, fotel kupiłem. Ja cię. Ja tu fotela kupiłem, no to ja tu dobre. To dobre jest. Mam pomysł na nową serię. Jeżeli ta seria wam się podoba z Tycoonów, to weźmiemy nową serię. Zrobimy też z Tycoonem, z takim bardzo fajnym. No, ale dopiero potem wam powiem o nim.
Tu jest zielone łóżko. No a tu jest no takie niebieskie, no. No, ten. No się kurde zawiesiłem trochę, no. No zawiesiłem się, no. No nie moja wina, że mi za internet nie płacą, to co się mam nie zawieszać, no. Internetu mi brakło. A jak zostawisz lajka, to mi się uzupełni, nawet na zapas. Panie, ja do niego idę, żelazka zapomniałem. No już na pewno mi się internet zawieszo. Panie, bierze też żelazko i idziesz. Co se chcesz? Głowę se przyprasować czy co? Bo takie masz kurde włosy, jakbyś se tam prasował tu. Nie wiem, jaś fasola. No chłopie, a nie wiesz, jak się zostawia porządek, chłopie, ty. Sprzątać po sobie masz, no i... O, dobrze, że kolega przyszedł. Panie, posprzątać tam po koledze by się przydało trochę. Ło, ile kasy. Tyle kasy to w życiu nie widziałem. Panie, tam do kibla idą. Mnie też to zastanawia, że Jezu, jak to dwóch ludziów na jedną rolkę papieru. No pani, to pani co ty robisz? Rolkę w tyłek wsadzasz i już kurde nie ma całej rolki. Że i ten jedną rolkę na jedną osobę trzeba. Przecież nam się to hotel nie opłaca prowadzić, nie? No bo kurde jedną rolkę papieru. 9 osób, a ile tu osób do hotela łazi? No kurde. Mnie też to zastanawia jeszcze bardziej. No bo czemuż to, że do jednego kibelka chodzą chłopcy i dziewczyny? To też jest takie dosyć takie dziwacznawe. No, tutaj się tu robi. O, level 3. I tu będzie, no, zielonka. Zielonka, mielunka. O, czej no. Tu jest niebieskie. Tu pani sprząta dziś, bo nie za to pani płacę. Pani mi da tą kasę tu. Tu co, no pod firanką zostawił. Nie, no. Ja chyba z tego hotelu se zaraz wyjdę. No tyle tych ludziów, że po prostu się kurde, no. No jeszcze reklamę, no. Oni to mądrzy są.
No dobra, bo tu się kurde error się zrobił, nie? No error. No, to jest no, pierwsza część odcinka, bo się znowu zawiesiłem. No chyba dalej łapki nie dałeś. Chłopie, zostaw tą łapkę, to się przestanę zawieszać, no. No kurde, internetu mi brakuje. A jak wszyscy dobrze wiemy, łapki zasilają internet. No to weź to, no weź taką, no, taką łapencję zostaw. Nawet jak nie możesz, no to weź no chociaż taką przed ekranem pokaż, przynajmniej mi miło będzie. No, ten, jeżeli wam się odcinek podobał, no to weź tam zostaw kurde lajka, zostaw suba, bo mnie już tu telefon mi pada. Ja to jestem dobrze przygotowany. Telefon z 10% do nagrywania, a im znowu papieru brakło. O, panie, dobrze, że wróciłeś. Byś po koledze posprzątał i no, żelazka już nie dostaniesz. Nie dostaniesz, kup se swoje. Nara. Nara. Ja tu już, kurde, lecę tam do recepcji. Tyle kasiory. Weź no tu. No nie, no zablokowali mnie. No jakie chamy. No wyjść mi z hotela nie dają. Dobra, ja se idę, kurde, tu ja tam mam. Ja tam, no. Jeżeli wam się odcineczek podobał, zostawcie lajka i subika. Ja tu idę, tu se usiąść na kanapie, na której usiąść nawet nie mogę. A może na tej będę mógł. Albo tu, no. No nie mogę, no. No to co ja mogę, no. O, idę sobie zebrać tą kasiorę. Jeszcze mi telefon zacięło. Idę se zebrać tu, bo... O, panie, wyłaź. No nie mogę nawet do klopka se iść. Dobra, ja se idę spać. Jeżeli wam się odcinek podobał, zostawcie lajka, suba. Panie, gdzie ty mi tu włazisz, no. No nie dadzą mi powiedzieć. No, jeżeli wam się odcinek podobał, zostawcie lajka, zostawcie suba. Panie! Panie! Czy pan mądry jest? No to gdzie ja mam w klopie spać? No, jeżeli wam się odcinek... Pani może mi stąd wyjść? No widzicie tu, kurde, no. No nie można nawet się, kurde, wypowiedzieć. No, ja idę tu. Jeżeli wam się filmik podobał, zostawcie lajka, suba. A w ogóle kto zrobił takie, kurde, no, nie, pomieszczenie bez drzwi? Pani mi stąd wyjdzie, bo ja tu powiedzię coś. No, nie, no. Teraz tu, no. Jeżeli wam się filmik podobał, zostawcie lajka, suba. Mi będzie miło, cześć. A pani mi stąd wyjdzie, no.